Już. Dzień dobry. Stowarzyszenie Konsultantów i Trenerów Zarządzania Matrix z Krakowa zaprasza na konferencję Rewolucja Przemysłowa cztery zero, konsultant i trener w organizacji. Ja się nazywam Jacek Andrusiewicz, a dzisiaj rozmawiam z prelegentem tej konferencji, Krzysztofem Śliwińskim. Dzień dobry, witaj Krzysztof.
Witam serdecznie Ciebie, Jacku, oraz witam wszystkich potencjalnych uczestników naszej konferencji.
Krzysztofie, masz ponad dwadzieścia lat doświadczenia praktycznego w H R-ach na różnych stanowiskach. Powiedz coś więcej na ten temat.
No rzeczywiście, czas leci bardzo szybko, może nawet szybciej niż by się chciało. Zacząłem ponad dwadzieścia lat temu w roli trenera wewnętrznego w jednej z firm działających na terenie Polski i to tak naprawdę ukształtowało całą moją zawodową drogę. Dzięki temu też myślę, że znam dobrze problemy, z którymi Państwo na co dzień borykacie się w swojej pracy, doradzając, konsultując, trenując pracowników różnych organizacji biznesowych w Polsce. Przez te dwadzieścia lat miałem przyjemność pracować w różnych rolach H R-owych, jako dyrektor personalny, jako człowiek odpowiedzialny za fuzję. W każdej z tych prac, w każdej z tych ról wykorzystywałem również narzędzia, które obecnie w tej nowej rzeczywistości biznesowej, w tej nowej rewolucyjnej rzeczywistości, myślę, że dają się ciekawie wykorzystać, zaaplikować i jednocześnie pomóc organizacjom robić małe kroki do przodu w tej digitalnej, często zdalnej rzeczywistości zawodowej właśnie.
No właśnie dużo zmian. Te zmiany nas otaczają, pochłaniają, zabierają nas w przyszłość. A chciałbym, żebyś ty zabrał w przyszłość naszych um, uczestników naszej, naszej konferencji. Miałeś do czynienia z dużymi zmianami. Powiedz, co najbardziej się sprawdzało w tych zmianach, którymi kierowałeś, których doświadczałeś?
Ja myślę, że przede wszystkim umiejętne budowanie relacji, co szczególnie dzisiaj jest niezwykle trudne. Myślę, że wielu pracowników, gdy szef jest w jakiejś odległości, gdy nie ma go w pokoju obok albo w tym samym pokoju, czuje się zwyczajnie, no, są osamotnieni ci ludzie. Myślę, że podobnie szefowi może być ciężko w sytuacji, gdy jego zespół często jest po drugiej stronie oceanu. Myślę, że tego typu wyzwania w dzisiejszym biznesie są, są najtrudniejsze. Zbudowanie relacji, zwłaszcza wtedy, gdy nie ma bezpośredniego fizycznego kontaktu, mam na myśli wspólnej kawy w, na stołówce czy wspólnego lunchu. Wiadomo, że o satysfakcji z pracy i o takim szczęściu decydują relacje i rezultaty. Obydwa te elementy się wspierają. No i dzisiaj wielu menedżerów stoi przed zadaniem zbudowania tych relacji w nowym kanale, w nowej rzeczywistości. To jest tak naprawdę zupełnie nowa umiejętność, którą najlepsi menedżerowie już mają, ale wszyscy tak naprawdę muszą doskonalić i, i patrzeć na to, co się dzieje w przyszłości. Ja mogę powiedzieć już nawet od etapu rekrutacji. Tak naprawdę, jeśli przejrzycie Państwo dzisiaj ogłoszenia rekrutacyjne, to po pierwsze dziewięćdziesiąt procent procesów rekrutacyjnych odbywa się zdalnie. Rzadko kto w tej chwili decyduje się na ryzyko, w cudzysłowie mówię oczywiście z pewną dozą humoru, bezpośredniego kontaktu. My również mamy webinar, a nie, a nie konferencję w sali. Natomiast rzeczywiście rzeczywistość rekrutacyjna, cały proces rekrutacji w tej chwili prawie zawsze jest zdalny. No i to jest dopiero początek nowej ery, którą myślę, że wielu z Państwa zauważa, gdzie proces rekrutacji, a potem proces onboardingu, proces wdrożenia do pracy, a później często nawet świadczenia samej pracy odbywa się zdalnie z własnego dużego pokoju, tak jak ja dzisiaj siedzę, mam przyjemność do Państwa mówić.
Pracowałeś z bardzo dużym zespołem międzynarodowym. Czy opowiesz nam o praktykach, o narzędziach stosowanych w pracy z takim rozproszonym międzynarodowym zespołem? Tak?
Tak, to będzie tak naprawdę główny temat tego mojego krótkiego wystąpienia o godzinie piętnastej, dwudziestego drugiego czerwca. Miałem przyjemność zarządzać rozproszonym na trzy kontynenty tak naprawdę zespołem. Działaliśmy w, w takim ujęciu follow the sun, czyli tak naprawdę trzy kontynenty, trzy duże strefy czasowe, Azja, Ameryka i Europa. Główna idea tego wzajemnego wspierania się globalnego i, i korzystania z tych różnych zespołów rozproszonych globalnie była taka, żeby jak najlepiej, jak najszybciej, jak najsprawniej pomagać naszym pracownikom w ramach grupy Swarovski, bo do tego doświadczenia się odnoszę. Będę opowiadał czy, czy pokazywał Państwu konkretne narzędzia, które są stosowane właśnie w globalnej, zdalnej pracy, zarówno jeśli chodzi o zarządzanie zespołem H R-owym, jak i zespołem I T, bo część mojego zakresu odpowiedzialności była związana z zarządzaniem oprogramowaniem do wsparcia pracowników, konkretnie chodzi tu o program Workday, coraz bardziej popularny w takim globalnym biznesie, ponieważ umożliwia on realizację różnego rodzaju procesów kadrowo, płacowo, personalnych właśnie w oderwaniu od miejsca i w oderwaniu od czasu. Rodzaj takiej infrastruktury informatycznej, która daje, daje możliwość właśnie zdalnego wykorzystania zdalnej pracy, no i też pracy w różnych strefach czasowych. Jeśli na przykład pracownik o godzinie szesnastej e, poprosi o przeliczenie swojego urlopu, a pracownik w Polsce już właśnie skończył pracę, musiałby wziąć nadgodziny. Żeby tego uniknąć, takie, taką sprawę można przekierować do kolegi, który pracuje w tym samym zespole, ale w Kostaryce i on dopiero właśnie zaczyna pracę. I on wtedy sobie bierze to, tą kalkulację i przekazuje ją pracownikowi dużo szybciej, dużo sprawniej, bez generowania dodatkowych kosztów, a jednocześnie, no, można powiedzieć, z taką dużą efektywnością, bo pracownik, który bardzo szybko dostaje informację zwrotną z działu personalnego, jest zadowolony, czuje się bardziej zmotywowany i chętniej pracuje dla, dla swojej firmy. Taka jest oczywiście główna, główna idea.
Ja już jestem zmotywowany, aby obejrzeć Twój webinar na konferencji, więc serdecznie zapraszamy. Krzysztof Śliwiński będzie miał swój występ, swój webinar o godzinie piętnastej, a konferencja dwudziestego drugiego czerwca w poniedziałek od dziewiątej do siedemnastej. Znajdźcie nas na Facebooku, na naszej stronie w w w kropka matrik kropka p l. Pobierzcie linki, zapiszcie się poprzez system Competit i czekamy. A my zapraszamy serdecznie. Dziękuję Ci bardzo, Krzysztofie. Wszystkiego dobrego.
Również bardzo serdecznie dziękuję.
Do zobaczenia.
Cieszę się, dziękuję bardzo i cieszę się, że zobaczymy się z Państwem już wkrótce. Do widzenia.